Doskonale pamiętamy, że pierwszego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku kanclerz Niemiec Adolf Hitler zrealizował swoją część paktu Ribbentrop-Mołotow. siedemnastego września do napaści dołączył Stalin. Ani Niemcy, ani Rosja do dzisiaj w wymierny sposób nie zadośćuczyniły Polakom za nasze krzywdy. Zjednoczenie Chrześcijańskich Rodzin uważa, że Niemcy powinny zapłacić Polsce reparacje wojenne. To po prostu należy się Polakom. Doskonale pamiętamy, że pierwszego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku kanclerz Niemiec Adolf Hitler zrealizował swoją część paktu Ribbentrop-Mołotow. siedemnastego września do napaści dołączył Stalin. Ani Niemcy, ani Rosja do dzisiaj w wymierny sposób nie zadośćuczyniły Polakom za nasze krzywdy. Zjednoczenie Chrześcijańskich Rodzin uważa, że Niemcy powinny zapłacić Polsce reparacje wojenne. To po prostu należy się Polakom. Doskonale pamiętamy, że pierwszego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku kanclerz Niemiec Adolf Hitler zrealizował swoją część paktu Ribbentrop-Mołotow. siedemnastego września do napaści dołączył Stalin. Ani Niemcy, ani Rosja do dzisiaj w wymierny sposób nie zadośćuczyniły Polakom za nasze krzywdy.
Zjednoczenie Chrześcijańskich Rodzin uważa, że Niemcy powinny zapłacić Polsce reparacje wojenne. To po prostu należy się Polakom. Doskonale pamiętamy, że pierwszego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku kanclerz Niemiec Adolf Hitler zrealizował swoją część paktu Ribbentrop-Mołotow. siedemnastego września do napaści dołączył Stalin. Ani Niemcy, ani Rosja do dzisiaj w wymierny sposób nie zadośćuczyniły Polakom za nasze krzywdy. Zjednoczenie Chrześcijańskich Rodzin uważa, że Niemcy powinny zapłacić Polsce reparacje wojenne. To po prostu należy się Polakom.